Siemano widzowie, witam was na nowym kanale z Minecrafta. Y, dzisiaj jest pierwszy odcinek z Minecrafta, więc y, robimy nowy świat. Y, tworzymy. Także teraz trzeba nazwać nasz świat. Y, jak my możemy go nazwać? Na przykład... Mm, jakby go nazwać? Bartkowice może. To będzie bardzo fajna nazwa. Przetrwanie. Łatwy. Y, oczywiście bez y, kreatywnego. Y, I tak, tutaj może wpiszmy Papaj dwa jeden trzy siedem. I tutaj już nic i tworzymy świat. Także gdy już ten świat się tworzy, zachęcam do subskrybowania nowego kanału yy, z Minecrafta. Także yy, gramy już. Troszkę ścina. Troszkę bardzo nawet. Dobra, idziemy ściąć drzewo. Na sawannie się zrespiliśmy. Ścinamy sobie drzewo. I zaraz zrobimy itemy i będziemy szukać jakiegoś kanionu, żeby zrobić sobie lepsze itemki. Także stworzyłem y, crafting table i patyki, a teraz szukamy jakiejś jaskini, żeby stworzyć sobie lepsze itemki. Sorry za te lagi, ale no y, słaby mam komputer i tak to jest. Także szukamy tej jaskini, może zaraz coś znajdziemy. W ogóle nigdy jeszcze nie grałem na tym nowym Minecrafcie, także dużo nowych rzeczy pododawali i nie wiem, o co chodzi tutaj w tym Minecrafcie.
Może zaraz jakoś znajdziemy tą jaskinię. O, jest! Jest jaskinia. O, jest jakaś woda, to może uda nam się skoczyć. I idealnie trafiliśmy do wody. Zaraz sobie zrobimy kamienne itemki i będzie dobrze. Ogólnie to może w następnym odcinku uda e, się zrobić jakiś domek, a zaraz też zrobimy nową serię pod y, tytułem y, na przykład ja z moim kolegą gramy w Minecrafta. Nie wiem, czy wam się to spodoba, ale myślę, że tak i zachęcam was do oglądania do samego końca. Robimy sobie itemki i teraz wychodzimy na dwór. Zapomniałem craftinga. Wracam się po niego. Także teraz wychodzimy z tej jaskini i poszukamy jakiejś wioski albo jakichś innych fajnych rzeczy. Na przykład jakichś pillagerów, coś, nie wiem, jak to się nazywa, bo mówi, mówiłem już, że dawno nie grałem w Minecrafta. O, wioskę już tam widzę, więc idziemy do niej. Może będzie jakiś kowal, ale jeszcze przedtem zabijemy sobie owce. I idziemy. Tutaj jest też bardzo fajny teren na tej sawannie, lecz będziemy, postaram się poszukać fajnej jakiejś wioski. W tym domku nic nie ma. Teraz może e, zabijemy golema. Wezmę sobie bruk i go postaram się zabić. O nie, jak mnie podrzucił! Teraz uciekam, że, żeby się podbudować. No chodź teraz. I co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz, golemie. Zaraz go zabijemy. Odcinek będzie trwał pewnie jakieś dziesięć minut, więc Mm. Teraz sobie pozbieram może sianko, żeby mieć co jeść i będziemy iść dalej. Szukać jakichś innych y, wiosek. Na przykład na łączce jakiejś. Wow, już sześć minut nagrywam. O, a tu portalo jest. Idziemy do portalo. Może skrzynka będzie. Ajajaj, nie ma skrzynki. Ajajaj, ajaj, ajaj, ajaj. Słabo. Teraz mnie magma y, zaczęła bić. Teraz myślałem, że to była skrzynka, lecz to był dirt. Dobra, wychodzimy stąd. Nie opłaca mi się być tutaj. Teraz zrobię sobie yy, chlebek. Będzie go bardzo dużo. Jakieś trzysta, yy, dwa, jeden stack, przepraszam. No, yy, teraz jeszcze zbierzemy sobie crafting i pójdziemy szukać dalej. Dobra, idziemy szukać dalej. Jedzenia mam, nam pewnie do końca odcinka nie zabraknie. O, już widzę tutaj jakąś fajną łączkę, więc u, w, idziemy tam. Mm. Możecie y, mnie znać z kanału Ninja Mi-, hashtag podłoga Ninja Miko. Tam zachęcam też do subskrybowania. Tam jest o counterbalach, czyli o mm, takich kulkach, które są flagami i one, te kulki są y, krajami. Jem sobie teraz. O, tutaj jest jakaś fajna łączka. Wydaje mi się, że ch-, tam chyba zamieszkamy.
No, bardzo fajna łączka. O, jeszcze wioska tam jest. To jeszcze fajniej. Także idziemy poszukać, czy w tej wiosce czy, czy czegoś nie ma. W ogóle liście są w lasach, w Minecrafcie. Jakieś cuda. O, teraz musiałem przyjść dookoła domku, żeby znaleźć drzwi do... Yy, jak to się nazywa? O, i jakaś torebka jest, znalazłem. Można chyba coś do niej schować. Sakawka. Może przechowywać stos, stos różnych rzeczy. Oj, teraz schowałem nasionka. Teraz jeszcze schowam sobie żelazo do tej sakawki i na przykład chleb i jabłka. I może jeszcze to. Dobrze, wychodzimy z tego domku. Yy, teraz może zabijemy golema, bo, bo widzę, że tutaj jest. Uderzamy go i uciekamy, bo nas zaraz zje ten golem. Dobra, bijemy go i może zbudujemy yy, coś, jakieś na przykład piecyk albo coś. Także zaraz go zabijemy. I teraz yy, zbieramy żelazo i kwiatuszek. Tutaj zrobimy zaraz yy, piecyk. Oj, teraz wełnę przez przypadek postawiłem. Teraz robię piecyk. I idę yy, zebrać tą wełnę i po jakieś łóżko ukradnę villagerom. Także to wszystko na dzisiaj, widzowie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. A ja się z wami żegnam. Siemanko, do zobaczenia i cześć!